Cześć, z tej strony Igła. I zaczynamy może naszą serię z Minecrafta. Tworzymy sobie świat na survivalu. Myślę, że to jest mój pierwszy i ostatni odcinek. Jeśli będzie dużo lajków, to może zrobię kolejny. Albo przynajmniej pięć lajków. No i zaczynamy sobie świat na survivalu. Może to będą takie trochę poradniki, albo po prostu survival games. Niestety nie nagrywam tego na komputerze, więc nie mogę yy, wdrążać żadnych modyfikacji ani nic takiego, modów. Bardziej taka prosta rozgrywka. Ok, teraz zbieramy drewno. Jak będziemy mieli dużo drewna, to możemy iść w poszukiwania jakiejś wioski albo coś w tym stylu. A poza tym chciałem powiedzieć, że nie robię tego dla hajsu z YouTube'a, tylko tak po prostu, bo czasami można spróbować czegoś nowego. O, tutaj mamy kanion.
Ja tutaj też mam y, inne craftingi, mam, jak już mówiłem, mam inne, bo gram nie na komputerze, tylko na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. I chciałbym teraz wyjść z tego lasu, bo jeszcze era zimowa, ale na razie końca to nie widzę. Nie wiem jak wy. A poza tym jak... Mm, o, tutaj też jakaś kopalnia. Mm. No i jak na razie sobie gram. Może e, kiedyś też będą e, odcinki z moim kuzynem. Jeśli będziecie chcieli.
To mogę teraz?
O, dotarliśmy na bagna. Raczej każdy to widzi.
I goście twoi już pojechali?
Nie mam żadnego skina, mam takiego. Edek, cześć Edek, cześć widzowie. O, fajnie, bardzo fajnie, dotarliśmy na pustynię. Może znajdziemy jakąś twierdzę? Nie twierdzę, tylko świątynię. A w sumie nie wiem, jak na to się mówi, mówcie na to jak chcecie. Hmm. Przydałoby nam się coś do jedzenia. Że jak na razie nic tutaj... O, mamy jedno... Mamy nasiona. Chyba nasiona to są. O, studnia. Na razie studnia nam się nie przyda. No, ale... Jak widzicie, tutaj się, tutaj się nam już życie kończy, jedzenie. Będziemy głodni. Więc musimy coś zjeść, ale jak na razie to nie widzę tutaj żadnych mobków. Wiem, że może na początku widzieliście, była tam świnia i krowa i chyba owca. Ale no jak na razie to nic nie widzę. Poza tym jak ja nie lubię dżungli, mówię wam. Tutaj sobie może zbudujemy takie małe schronienie.
O. No i na razie może będziemy tutaj. Jak się nam zespełnią mobki, to będzie źle. O, tu już nam się skończyło. No i fajnie by było, jak gdybyśmy znaleźli jakieś faktycznie mobki, bo to by się przydało. Nie wiem, czy nam drewna starczy. Jeśli czegoś nie będę wiedział, oczywiście mu-, mu-, możecie mi mówić w komentarzach. Myślę, że odcinki nie będą jakieś krótsze, dłuższe niż dwadzieścia minut lub piętnaście, dziesięć. Myślę, że coś w tym stylu. Inspirowałem się na Doknesie. Bardzo polecam jego kanał. Wiem, jestem taką trochę lamą, może nawet nie trochę. No bardzo, no ale dopiero to są, można powiedzieć, że to są dopiero moje początki w Minecrafcie. Znaczy Minecraft to już mam, no może ponad rok, no ale dzisiaj nagrywam pierwszy raz. Pewnie odcinek się już będzie z-, za chwilę kończył, bo kuzyn do mnie przyjechał, ale może jeszcze chwilkę. Oczywiście bardzo was proszę o łapki w górę, no i jeśli komuś się sk-, spodoba, no to subskrypcję, ale wątpię. No, ale cuda się zdarzają, no nie? Aha, i moje serie... E, serie? No chyba seria. Moje serie raczej będą bez kamerki, bo po prostu nie chodzi o to, że mnie na tą kamerkę nie stać i no nie chcę, żebyście mnie widzieli. Ups. Mm. Może teraz sobie pomyślicie, a, że ja nie umiem craftować, mam taki crafting, ale to nie, to jest inna wersja. I teraz żywcem przydałaby się nam jakaś wioska, bo jak widzicie, już ginąłem, więc Pewnie ta seria się szybko zakończy, albo po prostu stworzymy sobie nowy świat. To jest mój pierwszy filmik, więc nie wiem. Nie wiem, czy będę nagrywał dalej, czy nie. O, tam jest jakaś, jakieś takie podnóże. To możemy tam sobie później iść i zrobić kopalnię. I żywcem by nam się przydały jakieś mobki. Na bagnach myślę, że nic nie będzie. Ale może być czarownica, więc lepiej na bagna nie iść. O, słyszeliście? Nie wiem, czy słyszeliście, ale ja tutaj słyszałem gdzieś zombiaka. Jeżeli będziecie chcieli, to ja też e, poza odcinkami mogę sobie tutaj coś rozbudowywać, ale to już napiszecie mi w komentarzach. I, i oczywiście ocencie mój film, co mam zmienić, co mam, czego mam nie robić, co mam zrobić. Bo tak jak mówię, o, świnki, nie jestem jeszcze doświadczonym graczem w Minecraft. A może jednak nie, może, uda, może jednak uda nam się przeżyć. Ale uporczywe te świnki. O, z jednej świnki mamy trzy steki. To bardzo fajnie. Oczywiście jeszcze e, napiszcie mi, czy byście chcieli jakieś, jakieś e, odcinki z kuzynem, bo też mam kuzyna i czy byście chcieli jakieś odcinki z nim. Oczywiście to wszystko od was zależy, więc jeśli filmy wam się nie spodobają, to może zacznę nagrywać coś innego, a jak nie, to po prostu, jak to się mówi, zejdę z YouTube'a.
No właśnie, to...
Oto mój kuzyn tutaj jest ze mną. Boże, ale uporczywa świnka. Wiem, teraz pewnie w komentarzach, a czemu sobie nie zrobisz mieczyka, czy coś w tym stylu. Ale e, po prostu mm, może nie, nie chce mi się, no po prostu żywcem potrzebowałem tych świnek i poszłem zobaczyć, czy gdzieś tutaj nie są. A teraz gorsza sprawa, bo nie wiem, gdzie jest moje schronienie. Chyba tam, gdzieś za tą górą. Bo jak tutaj był ten plac, chyba że tam. O nie, tutaj już widzę pająka, pierwsze mopki się spawnują. A już tutaj zombie, o nie, i nawet zombie w tym, o super jest.
I szkielet.
I jest tutaj mm, ta studnia, więc tutaj gdzieś też będzie moje... O nie! Jakieś bugi. O nie, o nie, creeper.
Creeper!
Czyhacz.
Nie wiem, czy wiedzieliście, ale, ale Creeper po, po polsku znaczy czyhacz.
To jest schronienie!
Taka mała ciekawostka. I oczywiście przydałby nam się teraz też kilof, no ale... Znaczy nie kilof, no cobblestone. Myślę, że większość wie, co to jest. Znaczy już bardziej doświadczeni gracze w Minecraft. No i co? Myślę, że dzisiaj teraz zakończymy dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Piszcie, czy chcielibyście więcej takich odcinków. No i cześć!